Dzień dobry, Błażej Krawczyk, portal Calisia kropka p l. Jesteśmy w salonie Auto Centrum Lis. Jest z nami Magdalena Piekarska, doradca do spraw sprzedaży. Jesteśmy w samochodzie. Jest to nowa marka, którą, która dołączyła do grupy, do Auto Centrum Lis. Co to jest za marka i, i co oferuje?
Jest to marka, no my już na potocznie mówimy Seres, tak naprawdę cały koncern nazywa się D F S K, jest pod tym bardziej znany, jest to jeden z największych koncernów w Chinach, jeżeli chodzi o produkcję samochodów. My tak sobie już przyjęliśmy, żeby bardziej mówić tą nazwę modelową, czyli Seres trzy. To jest właśnie marka typowo samochodów elektrycznych, która specjalizuje się w większości w tych kategoriach S U V i crossover.
Mhm. W tym trudnym czasie, kiedy dostępność aut jest różna i, i, i na auta, wymarzone auto trzeba czekać trochę dłużej, na markę Seres czekamy krócej, tak? Jest ona szybciej dostępna.
Wręcz można powiedzieć, nie czekamy w ogóle. Samochody są dosłownie dostępne od ręki. Są one też dosyć proste, bo jest jedna wersja wyposażenia dostępna w czterech kolorach. Wszystkie są u nas na miejscu. Jeżeli nie ma u nas auta, on w ciągu dwóch tygodni się u nas pojawi. Więc jeżeli ktoś potrzebuje auta na już, tak naprawdę ograniczenie to są bardziej jakieś finansowania. Jeżeli załatwiamy dofinansowanie czy coś, to to wręcz nam wydłuża ten czas oczekiwania, a nie sam przyjazd samochodu tutaj do salonu.
Mhm. Siedzimy właśnie w Seresie. Powiedz mi, czym się charakteryzuje, jakie ma wyposażenie?
To jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy tutaj, tak jak wspomniałam, jedną wersję wyposażenia, nazywa się ona Luxury. Jest to najwyższa dostępna w ogóle wersja w całej Europie. Jest ona specjalnie stworzona właśnie na Polskę. Z takich rzeczy, które przede wszystkim ją będą tutaj wyróżniały, to są systemy kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, jest to wbudowany wideorejestrator z wbudowaną kartą pamięci, czyli samochód zawsze, tak powiem, bezpieczny, panoramiczny dach otwierany, czy jako szyberdach, czy w pełni otwierany i wszystkie rzeczy, które znamy z naszych codziennych samochodów, typu odpalanie bezkluczykowe, klimatyzacja automatyczna, czujnik kolizji, asystent pasa ruchu, więc wszystko takie już najbardziej nam znane znajdziemy właśnie w tej wersji wyposażenia.
Mhm. Jest to pojazd elektryczny. Seres zastosował, wprowadził nowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o baterię. Jak to wygląda?
Dokładnie, tutaj mamy baterię litowo-żelazowo-fosforanową, różni się ona tymi materiałami, dzięki czemu jest ona mniej podatna na przede wszystkim różnicę temperatur, ma lepszą tą taką, nie ma tej pamięci baterii, czyli że możemy go doładowywać w każdym stopniu naładowania, możemy go ładować różnymi prądami, nie wpływa to nam drastycznie na kondycję tutaj akumulatora, na który oczywiście też producent tutaj przewidział osiem lat gwarancji. W przypadku gdyby oczywiście zdarzyło się coś, że kondycja nam spadnie takiej baterii poniżej siedemdziesięciu procent, bateria jest wymieniana i gwarancja zaczyna się od nowa na nowy akumulator. Dodatkowo ona ma swoje własne systemy chłodzenia oraz grzania, co również jest bardzo dużym plusem, bo w przypadku czy dużych temperatur, czy właśnie minusowych, ta bateria nie będzie nam, nie będziemy widzieć drastycznego spadku zasięgu samochodu.
Mhm. Właśnie jaki, jaki zasięg ma ten samochód? Jeżeli byśmy chcieli pojechać teraz na wakacje, Jak daleko zajedziemy na, na jednym ładowaniu?
Mhm. Taki realny zasięg to jest około trzystu trzydziestu kilometrów. Niektóre nawet, e, źródła podają, że było czterysta pięć przetestowane, ale tak jak nawet sama użytkuję na co dzień ten samochód, e, wiem, że trzysta trzydzieści kilometrów to jest spokojny zasięg, który tym samochodem pokonamy.
Mhm. To jest, jaki to jest, to jest S U V, tak?
Tak, można powiedzieć taki trochę S U V, bardziej, e, crossover, osiemnaście centymetrów, e, tutaj prześwitu, ponad cztery metry, e, długości, więc naprawdę już bardzo fajnie się, e, wpasuje tutaj. Może nie aż typowego S U V-a, ale crossoverem już na pewno go możemy nazwać.
Auto na wyprawy rodzinne, teraz się zbliżają wakacje, czy, czy jest to auto idealne właśnie na taką wyprawę z całą rodziną? Bagażnik tutaj spełni nasze oczekiwania?
Mhm. Jak najbardziej. Mamy pięć komfortowych miejsc, jeżeli chodzi o kabinę tutaj, e, przestrzeń. Bagażnik ma prawie czterysta litrów pojemności, więc też jak na samochód i elektryczny, i crossover jest to bardzo duży, pojemny bagażnik. Przede wszystkim jak to w crossoverze wysokiej, czyli walizki, czy jakiekolwiek inne rzeczy wyższe, wózki dziecięce sobie spokojnie, e, zmieścimy. I bardzo duże, e, miejsca z tyłu, tak jak mówię, kanapa trzymiejscowa plus, jak to w samochodach elektrycznych nie mamy tego tunelu środkowego, więc nawet to środkowe trzecie miejsce, e, zapewnia pełen komfort podróżowania.
W Seresie możemy się czuć absolutnie bezpiecznie, jeżeli pojedziemy dłuższą trasę. Systemy bezpieczeństwa jak najbardziej są zapewnione.
Oczywiście, tak jak mówiliśmy, same systemy bezpieczeństwa typu, e, czujnik kolizyjny, aktywny asystent pasa ruchu, do tego oczywiście, e, system poduszek powietrznych, tak, czyli przednie, boczne, kurtynowe, wszystko tutaj znajdziemy tak jak w każdym naszym samochodem, który używamy, e, na co dzień.
A jeżeli chodzi o, o szybkość ładowania, jeżeli zatrzymamy się po drodze, żeby, żeby podładować baterię, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o ładowanie?
I teraz w zależności do jakiej ładowarki, e, podjedziemy, możemy go maksymalnie ładować pięćdziesięciokilowatogodzinnym prądem stałym. To jest taki maksymalny prąd, który on przyjmie. Wtedy zakres między dwadzieścia a osiemdziesiąt procent mamy w-, e, odzyskany w pół godziny. Czyli jedna kawka i, e, zasięg jest odzyskany. Jeżeli chodzi o ładowanie, mm, takie można powiedzieć bardziej klasyczne, prądem zmiennym, e, tutaj możemy maksymalnie mieć przyłącze sześć przecinek sześć kilowata, czyli w takie osiem godzin mamy, e, samochód w pełni, e, naładowany. Nie? To jest bardziej takie okazjonalne, typu jak sobie zostawiamy go w domu, gdzie sobie zamontujemy na przykład gniazdko Green Up czy, e, czy popularnego wallboxa, to to takie na jedna noc spokojnie nam samochód naładuje, a właśnie na trasie wystarczy mu pół godziny, e, na prądzie stałym, szybkim.
Mhm. Seres jest dostępny od ręki, w przeciwieństwie do, do innych aut, które też jak gdyby pod siebie konfigurujemy. Jak długo czekamy, na, jeżeli dzisiaj przyjdzie klient do salonu i wybierze, wybierze pojazd, wybiera daną gamę kolorystyczną, bo jest jedna wersja, tak, wyposażenia.
Tak. Jest jedna wersja wyposażenia, tak jak mówiliśmy, cztery kolory, jest biały, czarny, czerwony i niebieski. Z tym, że my również wprowadziliśmy sobie taką małą modyfikację w postaci czarnych dachów, żeby dodatkowo tą gamę tutaj, e, urozmaicić.
Mhm.
Jeżeli chodzi o same takie procedury z dokumentami, auta są na miejscu, dokumenty są na miejscu.
Jeżeli klient chce na przykład gotówkowo kupić samochód, to tak naprawdę tylko opłaca fakturę i wyjeżdża samochodem, go rejestrując. Bo dofinansowanie tak czy tak załatwia sobie po fakcie już zarejestrowania pojazdu. Inaczej jest jedynie w przypadku, jeżeli finansujemy sobie zakup leasingiem, czyli w przypadku zakupu na firmę, no to leasing nam występuje o to dofinansowanie do B O Ś. To nam troszkę wydłuża, ponieważ B O Ś ma dwadzieścia jeden dni na odpowiedzenie nam odnośnie naszego wniosku, ale to jest taki maksymalny termin, jaki tutaj będziemy musieli na to przeznaczyć. Samochód będzie zarejestrowany i gotowy do wyjazdu.
Tu na miejscu oczywiście można się przejechać, odbyć jazdę testową, wszystko sprawdzić.
Oczywiście tak, na co dzień jest z nami samochód z bardzo charakterystyczną rejestracją P trzy Seres, czyli jak go gdzieś spotkamy na ulicy, to będziemy wiedzieć, że to jest dokładnie ten samochód, który czeka tutaj na Łódzkiej, żeby do jazdy testowej go zabrać.
Dlaczego warto dzisiaj zainwestować w, w samochód elektryczny?
Przede wszystkim jest to już nieunikniona przyszłość, która nas czeka. Wszystkie marki, ale również jakby urzędy na nas trochę napierają, żeby te samochody elektryczne jak najbardziej się pojawiły. Można powiedzieć, że kupując samochód elektryczny, kupujemy sobie pewną jakby pewność użytkowania tego auta, tak, że tego auta nam nigdy nie zblokują, że gdzieś nie będzie mógł wjechać, gdzieś się nie będzie mógł poruszać. Do tego one bardzo mało tracą na wartości, właśnie dzięki temu, że są jakby tymi topowymi teraz samochodami poszukiwanymi. No i dzięki temu przede wszystkim, że mamy też eksploatacyjnie jest ten samochód dla nas tańszy. Bo zarówno czy ładowanie go nawet z gniazdka domowego, nawet z terminali szybkich, zawsze wyjdzie nam taniej niż jakby tankowanie benzyny czy diesla. Do tego te atuty, które mamy teraz, czyli darmowy wjazd do stref parkowania, nie musimy się martwić o żadne bileciki, w większych miastach poruszamy się buspasami, więc też jest bardzo korzystnie. Więc to są wszystkie korzyści, które również podczas samego już użytkowania auta widzimy. Bo nie da się ukryć, że to jest to prawdą, że w zakupie samochód elektryczny jest trochę droższym, aczkolwiek Seres i tak myślę, że tutaj cenowo mógłby bardzo fajnie zaskoczyć, ale potem przez właśnie całe jego użytkowanie i całe jakby życie z nami będziemy widzieć jakby jego ogromne plusy.
Mhm. Jeszcze, jeszcze kwestie techniczne chciałem zapytać, bo dużo, pewnie wiele osób to interesuje.
Mhm.
Jaka tu jest moc, gdyby to przełożyć na, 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 na samochody silnikowe?
Tak, tutaj mamy silnik stu sześćdziesięciodwukonny o momencie obrotowym trzysta niutonometrów.
Mhm.
W zależności też jaki sobie wybierzemy tutaj tryb jazdy, bo mamy trzy tryby do wyboru, jest Normal, Eco i Sport. One się będą różniły przede wszystkim właśnie tym odblokowanym momentem obrotowym, jak i hamowaniem rekuperacyjnym, czyli tym odzyskiwaniem energii. Więc w zależności gdzie się poruszamy, dobrze sobie te tryby po prostu dostosować. Wiadomo, że na trybie Eco czy Normal będziemy jeździć typowo po mieście, bo hamowanie rekuperacyjne jest dosyć duże, że po każdym puszczeniu pedału przyspieszenia samochód nam dosyć drastycznie zaczyna zwalniać i sobie odzyskiwać energię. Seres to nawet dokładnie pokazuje w kilowatach, ile ma poboru, ile ma odzysku energii.
Tryb sport będzie typowo takim trybem, który sobie włączymy na autostradzie, czyli żeby samochód był najżwawszy i to hamowanie rekuperacyjne jest wtedy minimalne, żeby wiadomo gdzieś tam innych użytkowników drogi na autostradzie wtedy nie stopować.
Mhm. Czyli ekologia, ale mimo wszystko ta dynamika jazdy jest, bezpieczeństwo jazdy jest, możemy swobodnie, spokojnie wyprzedzać, swobodnie poruszać się na autostradzie, nic nie tracimy tak naprawdę.
Tak. Dokładnie. No, prędkość maksymalna, jaką można się poruszać C R S-em, to jest sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, czyli spokojnie nasza prędkość dopuszczalna autostradowa jest do zdobycia. Nie da się ukryć też, że to jest specjalny po części zabieg producentów samochodów elektrycznych, bo jak wiadomo, samochód elektryczny mógłby potężnie przyspieszać, tylko niestety to byłoby wtedy kosztem zasięgu. Tutaj, żebyśmy mogli mieć ten zasięg jak najlepszy, te osiągi są troszkę właśnie ograniczone. Do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli tak jak jest typowo samochód miejski, on przyspiesza jakby najlepiej, potem już delikatnie ten silnik nas stopuje, żeby robić takie hola hola, ale mamy tutaj jeszcze baterię do zatrzymania, nie? Stąd jakby ktoś może spojrzał, osiem przecinek dziewięć sekundy do stu kilometrów na godzinę nie jest może nie wiadomo jakim rekordem, ale myślę, że to jest to super wystarczalna prędkość do takiego codziennego poruszania się i do codziennego bezpieczeństwa jazdy.
Tu jest automatyczna skrzynia biegów, to już jest też taki standard.
Dokładnie tak. No w samochodach jakby elektrycznych w ogóle nie ma jakby typowej takiej skrzyni biegów, to są tylko przekładnie do samych trybów jazdy.
Mhm.
Tu jest to bardzo fajnie zastosowane, jest taki wysuwany joystick, który właśnie potem zmieniamy te tryby.
Mhm. Jeżeli chodzi o, o, o tutaj obsługę, wszystko jest pod ręką, wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Ekran, tutaj mamy, rozumiem, nawigację i obsługę wszystkich, całego systemu.
Dokładnie. Wbudowana nawigacja, możliwość oczywiście połączenia telefonu, nawet zduplikowania naszego telefonu i pełne tak naprawdę sterowanie właśnie tutaj z tego panelu. Stąd też właśnie sterujemy kamerami czy wideorejestratorem i wszystkimi naszymi wbudowanymi opcjami.
Mhm. Również widzimy poziom naładowania baterii.
Dokładnie. Sam poziom też widzimy zawsze przed naszym nosem tutaj na ekranie wskaźników i zegarów, który też jest w pełni elektroniczny, gdzie mamy do wyboru trzy tryby.
Mhm. Mhm.
A też jednym taką rzeczą, która jest bardzo rzadko spotykana w samochodach elektrycznych, tutaj pokazuje nam również temperaturę baterii. Czyli właśnie wtedy widzimy, że systemy na pewno z nami dobrze działają, te właśnie tutaj chłodzenia i grzanie, i widzimy, w jakiej temperaturze ta bateria sobie działa najlepiej.
Czyli na to też trzeba zwracać, zwracać uwagę. Klimatyzacja to oczywiście to, jaka tutaj jest
Tutaj jest automatyczna jednostrefowa, tak, z też pompą ciepła, czyli żeby szybciej nam ten samochód, kabinę tutaj dogrzewać, bo jak wiadomo samochód elektryczny wydziela trochę mniej ciepła, więc nie ma tak jak w przypadku auta spalinowego, że ciepło sobie leci tutaj z silnika.
automatyczna jednostresowa. Mhm. Mhm.
Nie?
Mhm. Jeżeli chodzi o obsługę samych tu podzespołów i tak dalej, no nie mamy tutaj tego tradycyjnego silnika, więc co tak naprawdę, jakie, jakie przeglądy robimy, czy
Jeżeli chodzi o przeglądy, to są one tak naprawdę minimalne. Jest to z, z przede wszystkim sprawdzenie całej instalacji, czy wszystko jest ok. Są płyny oczywiście wyrównawcze chłodzące, bo tak jak mówiliśmy, tutaj są te systemy chłodzące, więc otwierając maskę zobaczymy aż trzy zbiorniczki wyrównawcze. Jeden będzie od akumulatora, jeden będzie od motoru, jeden będzie tutaj od naszej kabiny. Poza tym standardowo płyn hamulcowy, tak, czyli klocki, zaciski to jest rzecz, która jakby jest wspólna dla silników i spalinowych, i elektrycznych, ale wszystkie pozostałe rzeczy już są jakby wyłączone. Potem tylko oczywiście jeszcze rzeczy typowo od klimatyzacji. Ale sam silnik, same podzespoły tutaj elektroniczne, one nigdy nie, wymieni-, nie wymagają żadnych takich napraw, żadnych wymian, nic takiego. Musiałoby się naprawdę coś stać, być jakaś usterka, żeby coś tutaj podlegało wymianie.
Mhm. Jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza, czy tutaj są różne, różne opcje, różne wersje, czy, czy jest jedna, jedna wersja?
Jeżeli chodzi o wnętrze, jest dokładnie zawsze takie, jak je widzimy tutaj.
Mhm. Mhm.
Zawsze mamy te niebieskie przeszycia, również te niebieskie dodatki zewnętrzne są i w środku jest dokładnie zawsze to samo, czyli właśnie jest tapicerka ze skóry ekologicznej, oczywiście przednie fotele są również podgrzewane, jest czarna podsufitka, jest wszystko w takim ciemnym kolorze, są te miękkie materiały tutaj górne, czyli też taka ala skóra, jeżeli chodzi o przeszycie kokpitu z niebieską nitką, skórzana kierownica, więc wszystko jakby tak, jak widzimy go tutaj, on zawsze tak będzie sobie wyglądał.
Mhm. Wykończenie solidne, eleganckie. Myślę, że każdemu jak najbardziej będzie pasowało.
Dokładnie. To jest największe zaskoczenie, każdy otwiera drzwi i mówi wow w środku. To to jest.
Tak, tak, jest wow, jest wow, robi wrażenie. Cóż, porozmawialiśmy, teraz czas się przejechać,
Dokładnie, serdecznie zapraszam.
wytestować. I my mhm. również zapraszamy do zakupu marki Seres, marki Seres w Auto, Auto Centrum Lis. Zapraszamy na jazdy testowe i na rozmowę z doradcą.
Dokładnie. Ja osobiście zajmuję się jakby najbardziej tą marką, więc zapewne akurat mnie tutaj Państwo spotkają.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję. <laughs>